W dzisiejszym odcinku.
Bez Kolei Dolnośląskich można powiedzieć, że nie byłoby tego, tego filmu.
Było polowanie na pociąg. Jak wiedzieliśmy, że jedzie pociąg, to porzucaliśmy wszystko, co mieliśmy i kręciliśmy scenę w innej części tego wąwozu i wszyscy biegliśmy pod ten wiadukt kolejowy.
Film miał premierę swoją w Gdyni na pięćdziesiątym już festiwalu naszym gdyńskim filmów fabularnych. Został przyjęty bardzo ciepło.
Pociąg Kolei Dolnośląskich mogliście już zobaczyć w kilku telewizyjnych produkcjach, jednak tym razem biało-żółty pojazd K D wystąpił na srebrnym ekranie i to w takiej produkcji i w takim towarzystwie, że koniecznie musicie to zobaczyć. Dzisiejszy odjazd nagrywamy w Warszawie. Witam trzynastego października na uroczystej premierze filmu LARP, Miłość, Trolle i inne questy. To debiut fabularny Kordiana Kądzieli, reżysera kultowego już serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt. I zobaczycie w nim między innymi kilku bohaterów ze słynnej Adamczychy. A czym jest LARP? To terenowa gra, w której uczestnicy wcielają się w wybrane przez siebie postacie i wspólnie przeżywają przygody w fikcyjnym świecie. Świat magii i miecza to pasja bohatera filmu Sergiusza, nastoletniego ucznia technikum. W realu to nieśmiały, wrażliwy chłopak prześladowany przez rówieśników. W grze zaś to bohaterski, odważny elf. W tę rolę wcielił się jeden z najzdolniejszych aktorów młodego pokolenia, Filip Zaręba.
Sergiusz jak zaczyna grać w LARPa, to zyskuje pewną pewność siebie, prawda? I to jest taki jego pancerz, bo nie potrafi być tak pewny siebie w realnym świecie. Jednak pewne sytuacje, które zobaczycie Państwo w filmie, pokażą, że będzie musiał się niestety skonfrontować.
Sytuacja Sergiusza komplikuje się jeszcze bardziej, gdy w jego klasie pojawia się nowa uczennica, piękna Helena, w której ten zakochuje się od pierwszego wejrzenia. Dziewczyna dołącza do grupy popularnych uczniów, co przysparza naszemu bohaterowi wielu trudności.
To jest dziewczyna, która przeprowadza się z miasta do miasta, cały czas zmienia szkołę, więc to na pewno jest dla, dla młodej osoby dosyć trudne, że cały czas zmieniasz środowisko i nie możesz mieć jednej stałej grupy znajomych. I ona gdzieś lądując w kolejnej szkole decyduje, że znając już pewne reguły gry, może trochę inaczej podejść do, do tej swojej funkcji, jaką, jaką ma w klasie.
Wydaje się, że Sergiusz ma nikłe szanse na zdobycie serca Heleny. Sytuacja ulega zmianie, gdy niespodziewanie odkrywa on tajemnicę nastolatki, a do miasta przybywa Louis Lacroix, sławny autor bestsellerów z wybujałym ego. W tej roli BartłomiejTopa.
Scenariusz był bardzo precyzyjny, ta postać była bardzo jasno nakreślona i no, <laughs> wymagało to ode mnie tylko nauczenia się kilku zdań po francusku.
Trochę przygotowań fizycznych razem z kaskaderami. Film miał premierę swoją w Gdyni na pięćdziesiątym już festiwalu naszym gdyńskim filmów fabularnych. Został przyjęty bardzo ciepło, wręcz entuzjastycznie. No więc liczę na to, że widzowie też przyjdą i będą oglądać nasz film.
Warto, ponieważ to nie tylko pełna dobrego humoru i postaci rodem z uniwersum Władcy Pierścieni historia opowiadająca o dojrzewaniu i nastoletniej miłości. To także opowieść o świecie młodych ludzi i o trudnościach, z jakimi muszą się mierzyć w realnym świecie. W filmie z perspektywy dyrektora szkoły z tym tematem mierzy się EdytaOlszówka.
Młodzi ludzie są totalnie niezrozumiani przez rodziców, przez nauczycieli w szkole. Tutaj też ten konflikt pokoleń jest pokazany, chociaż tata się w końcu przebudza, ale nie zawsze jest tak, że rodzice się przebudzają. Raczej jest tak, że jeśli finansowo wspierają dziecko, to tego wymagają, żeby postępowało tak, jak oni chcą.
Zdjęcia realizowano w Warszawie i na Dolnym Śląsku, o czym reżyser opowie już za moment. Zastanawiacie się pewnie, kiedy na ekranie pojawia się pociąg Kolei Dolnośląskich. Bardzo szybko, bo w scenie otwierającej film.
No to była najtrudniejsza scena tego filmu. My planowaliśmy ją miesiącami, mogę powiedzieć. To wiedzieliśmy, że chcemy zrobić scenę, która przeniesie widzów w świat fantastyki od pierwszych minut filmu. Nie mieliśmy kontroli nad pociągami i musieliśmy po prostu być zdani na rozkład jazdy Kolei Dolnośląskich, więc była osoba na czatach, która, no wiadomo, że różnie to bywa z rozkładami, raczej myślę, że do Kolei Dolnośląskie są punktualne, tak zakładam, ale i tak ktoś był na czatach i z krótkofalówką mówił, czy pociąg rzeczywiście jedzie planowo, czy nie jedzie.
Czyli było polowanie na pociąg.
Było polowanie na pociąg. Jak wiedzieliśmy, że jedzie pociąg, to porzucaliśmy wszystko, co mieliśmy i kręciliśmy scenę w innej części tego wąwozu i wszyscy biegliśmy pod ten wiadukt kolejowy, żeby tylko złapać to, to ujęcie z pociągiem.
Pociąg K D zagrał co prawda niedużą rolę, ale za to DolnyŚląsk swoją kreacją zasłużył na co najmniej Oscara. Za rolę w filmie i za to, jaki jest na co dzień.
Nasze główne miasteczko to są Ziębice. Ziębice, jest też SrebrnaGóra, no i właśnie Polanica, gdzie był wąwóz, ale to miasteczko najważniejsze to są Ziębice i tego miasteczka szukaliśmy najdłużej, bo Polanica to był taki strzał, że jak to pokazały nam dziewczyny od lokacji, że no to to jest po prostu gotowe, gotowe z, z, z jakiegoś filmu fantasy. Odkrywam regularnie DolnyŚląsk, bo to jest mój ulubiony region w Polsce i ja, ja, ja się wychowałem na Opolszczyźnie niedaleko, a, a mam ogromną słabość, bo jeździłem regularnie z rodzicami, zwłaszcza do Dusznik, ale też do Polanicy Kudowy i te, jestem jakiś fanem uzdrowisk wszelakich i, i do wód lubię jechać, a na Dolnym Śląsku nie brakuje tego typu rzeczy, więc no ja kocham DolnyŚląsk, do Kotliny też zabieram teraz moją rodzinę z moimi dziećmi.
Bierzcie przykład z Kordiana i podróżujcie po Dolnym Śląsku. Komfortowo i bezpiecznie, zawsze z kolejami dolnośląskimi, ale najpierw zapraszamy do kin. Do wielu z nich też możecie dojechać pociągami K D.
Nazywam się EdytaOlszówka. Wszystkich widzów odjazdu chciałabym bardzo zaprosić do kina. Na film pod tytułem LARP, Miłość, trolle i inne questy. Naprawdę zabawna komedia od siedemnastego października w kinach. Spotkajmy się tam.